No i jakie to miejscowości, Kasiu?
Alhaurin de la Torre.
Palmy przy drodze, tak jak w Egipcie.
A zobaczcie, co to na środku za drzewo.
A, to jakiś baobab. U nas to takie w doniczce rosną.
To są te feng shui, nie? Miniaturki.
Jakie feng shui?
Jakie feng shui?
No jak się nazywa to?
Bonsai.
Bonsai. A no widzisz, no.
Feng shui.
No to co feng shui to chyba coś od zdrowia, tak?
Czy my to mamy nagrane?
To co teraz powiedziałem?
Oczywiście.
To feng shui? Dobrze.
Oczywiście.
Dobrze. Proszę nie kasować.
Słuchaj, no dobrze, że mi język nie wyrzucił jakiego brzydkiego słowa.
No.
Jak nagrywasz, to tak w bok, żeby tego za dużo, bo to zajmuje sporo ekranu, tak? Bo jest blisko.